Dobra.
20 złotych. Przychodzi mąż do domu nawalony w trupa, wchodzi do sypialni i wrzeszczy, stara, zacznij
To jest kamerzysty piosenka.
Kamerzysty i tego dreda.
chlapać, bo nie znajdę łóżka.
Co?
To nowa.
I tego dreda, no.
Nie, nie puszczaj.
Dzisiejsza.
Słuchamy! A nie znasz tego? Bo to po necie latało.
Ja nie ja słucham płyt wineli z taśm, nie jak z winelów.
Ja tego jeszcze nie słyszałam.
Kokaina, koka, kokaina. Taka grzeczna, a zapłatki się wypina.
Ile ma wyświetleń to?
18 tysięcy.
No to bardzo mało. No bo jaki temat, taki wyświetlenia, no.
To jest dzisiaj. To jest dzisiaj.
A to jest nowe, tak?
Tak, to dzisiaj wrzucone.
A to dzisiaj poszło.
Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo. A spoko.
No dobra, ale to i tak.
A no spoko, spoko. Nie ma problemu. Możesz oglądać. A w sumie wyzywaj sobie co tam chcesz, no. No tylko, no nie wiem.
No ale to...
Kądziu dał ci 25 złotych.
A, siema Kądziu, elo, elo, elo. Elo czy elo się mówi?
25 złotych.
Elo.
Elo.
Dzięki Kądziu, pozdrawiam cię, mega kocik samolocik.
Ty chyba lubisz Kądzia, co?
Pozdrawiamy.
Tyle pieniędzy ci dał?
Lubię Kądzia. No i słuchaj, jutro Kądziu, jutro idę na lody.
Takie ogromne środki.
Mało wyświetleń, to mój bang bang, tam ta była większe wyświetlenia, co nam zdjęli to. Myślałem, że to będzie ten. Ale w ogóle, że on taki temat wybrał?
Czyli to nie jest ten kanał?
To nie ten kanał? Nie, to ten kanał.
Ej, ja nie wiem.
Czekaj, a może mają na swoich socialach coś piszą? Na pewno gdzieś reklamują to.
Oj, chyba myślał, że to będzie kontrowersyjna piosenka, to gówno, to nie ma oglądalności.
Znaczy to w internecie jest od dawna, ale teraz patrzę na teledysk i teledysk jest całkiem fajny.
No.
Znaczy adekwatny do piosenki.
No i mocny.
Jest dobrze zrobiony, ale...
Wiesz, to jest taki amerykański klimat.
Wiesz co, to może jutro, to możemy...
Nie?
A mam pomysł, to może jutro w dzień sobie...
Amerykańcy tak robią.
Nie, no to jest ten kanał, zobacz, bo...
Ej,
No dobra, to git, to jesteśmy w dobrym miejscu.
może jutro zrobimy właśnie tego utworu, też sobie zrobimy tu klip u nas na chacie i pokażemy jutro widzom na kanale i zobaczymy, zrobimy taką ala podróbkę, nie wiem jakby to powiedzieć, zrobimy może parodię, o tego na przykład, co ty na to?
Po co chcesz robić
A w celu?
No puścimy na chwilę, to dla nas to będzie 5 minut.
parodię tego? Ale po co takie coś robić?
No tak dla jaj, zobaczymy jak nam wyjdzie.
To ja ciebie nagram. Jak ja zrobisz parodię.
Może być, może być.
I będziesz musiał
No, ciebie
Ciebie
trząść dupą.
możemy zrobić, Arek.
najlepiej.
W rytm.
Trzęść dupą powiadasz, no
Będziesz...
Bo tam jest kokaina, gruba dupa, coś tam.
pomyślę. Ale nie, to nie będzie kokaina, to będzie na...
Ale to będziesz musiał tak zrobić.
A nie, nie, nie.
Ale Arek już robiony, już Bang Bang ma ten.
To mi się nie podoba, nie.
Podobne klimaty były, pamiętam.
No tak, nie, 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 nie.
Chcesz, nie ma problemu.
O tym nie będziemy śpiewali, ten temat nas nie interesuje.
To nawet mocniejsze było niż to.
Dobra. Ej, ale teledysk jest całkiem, całkiem, nie?
Znaczy naprawdę bez...
Tylko, że jest dobrze zrobiony, ale...
Nawet podobne. Może od ciebie zgapili Bang Bang, bo tutaj takie podobne też dupa była.
Ale u mnie były lepsze laski w ogóle, lepszy temat w ogóle, no i kocik samolocik tutaj.
Aha, no tak. No widzisz, oni nie mają takiego dojścia, no.
Ale nie oceniałem piosenki, bo piosenkę wszyscy znają od roku.
Nie mają takiego dojścia. Ja wiem, ale mówię, że ten, ale to mówimy, ale no piosenka, no sam tekst jest taki sam, jak jest wideo zrobione, także mi chodzi o to, że no musi być, no jeżeli śpiewają.
Piosenka jest tragiczna.
Czy co, podoba ci się piosenka ogólnie? Dzisiaj mam urodzinki, zaśpiewacie mi 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
No to torcika jakiegoś, mamy torta?
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Donator!
Mega kocik samolocik?
Ostatni. Dziękuję bardzo za donajcika. No, będziesz miał 100 lat.
A moglibyśmy jakąś parodię zobaczyć. Też właśnie jest bardzo fajny teledysk, może byś dla mnie zrobił. Pokój z widokiem na wojnę. Taki jest taki wykonawca i chociaż chwilę byś puścił go, to jest petarda numer i pokażemy widzom. Bardzo mi się to podoba, chciałem zrobić właśnie parodię tego z miesiąc temu z takim gościem i